Poznaj Janka i Izę. Zarządzają farmą mleczną i kochają to. Kilka lat temu zainwestowali w automatyzację hali udojowej i umieścili sensor na każdej krowie. Używają ich bardzo intensywnie. Za pomocą liczników mleka kontrolują procedury dojenia i wcześnie wykrywają krowy z mastitis. Używając obroży z sensorami dokładnie identyfikują zwierzęta w rui i znacznie poprawiają wskaźniki cielności. Janek uważa, że system jest tak przydatny, że kilka razy dziennie biegnie do biura, do swojego komputera z AfiFarm. Przegląda raporty, sprawdza stan dojenia i przegląda postępy zadań, takich jak inseminacja czy wizyty u weterynarza. Wczoraj Janek był już na farmie o 4:30 rano na poranny udój. Po południu w domu wziął prysznic, a wieczorem udał się z powrotem na farmę, aby sprawdzić, czy wieczorny udój przebiega sprawnie. Nie możesz tego sprawdzić po prostu na tablecie? Zapytała Iza. Tak, możesz. Afimilk wprowadza nową aplikację dzisiaj. To prosta w obsłudze aplikacja w chmurze. Pokazuje Jankowi produkcję mleka w ostatniej sesji lub dniu. Może porównać ją z ostatnim trendem produkcyjnym, więc jeśli nastąpi spadek, może go natychmiast zidentyfikować. Widzi, ile zwierząt jest zaplanowanych do codziennych zadań, takich jak kontrola ciąży lub zasuszanie. Zwierzęta z problemami zdrowotnymi z podziałem na konkretne diagnozy, które wymagają dalszych kontroli. Janek ma dostęp do wszystkich danych gdziekolwiek jest, korzystając z telefonu komórkowego podczas spaceru do obory, będąc w traktorze lub korzystając z tabletu, relaksując się na kanapie w zaciszu swojego domu. To był wspaniały dzień na farmie, a Janek ma raporty, które to pokazują. Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź stronę www.afimilk.com już dziś.